Na pewno jest kilka osobowości, co jest dla nas najważniejsze. Szukamy treści w człowieku, czyli co ma do przekazania, żeby coś, żeby kawałek z wnętrza wychodziło. Przychodzą ludzie kompletnie nieprzygotowani często, po prostu no, liczą na improwizację. Myśmy myśleli, że te trzy minuty, które dajemy na dzień dobry, żeby człowiek wszedł, czy kobieta, czy mężczyzna i zaprezentował coś, coś, co robi najlepiej w życiu, co ma nam do zaoferowania. Yy, okazuje się, że większość jednak przychodzi po prostu, bo, bo są, bo są, ale oprócz tego, że się jest, to jeszcze trzeba coś, coś nam przedstawić. No więc mamy tutaj taki szereg yy, różnych zadań aktorskich, które staramy się yy, no, wyciągać z tych ludzi emo- emocje, bo to chodzi wszystko o emocjach. Yy, ale jest kilka kolorowych postaci, które myślę, że to tak jak yy, do rejsu robił casting znany wszystkim reżyser. To też my tak szukamy takich, takich kolorowych postaci, które, które coś będą oprócz tego, że, że po prostu są, reprezentować. I, i są. I jest ta, taka pani, która oprócz tego, że kolekcjonuje kapelusze, to sama jest takim kolorowym kapeluszem i to jest cudowne. I myślę, że ona znajdzie miejsce dla siebie na przykład w tym filmie, bo, bo jest jakaś. Po prostu no, trzeba być jakimś, a nie po prostu być. Często się ludzie wstydzą, nie, boją się jeszcze, więc my próbujemy, dajemy czas, żeby, żeby się troszkę otworzyli, więc próbujemy otwierać ludzi. Jest to nowatorska jakby forma, ciekawa dla mnie, pierwsza taka. Tu akurat długo się nie zastanawiałem, mówiąc szczerze, bo cieszę się, że mogę w czymś pomóc. Sam chętnie bym, częstokroć jak, jak mówimy o jakichś zadaniach, to sam <laughs> chętnie wychodził i pokazywał, jak należy, żeby, żeby, żeby nasi pretendenci do tej gwiazdy filmowej wiedzieli, o co chodzi, bo, bo, bo często oni nie za bardzo wiedzą, w którą stronę iść.